11 czerwca 2011 roku na cieszyńskim rynku spotkaliśmy grupę dzieci, które coś malowały
Żeby było pięknie.
i odbijały litery.
Tu będzie napis Pan Literka. Już jest.
A kto to jest pan Literka?
<laughs> Strażnik wszystkich literek.
Malarski happening z panem Literką w roli głównej przygotowała cieszyńska Galeria Szara.
Pan Literka to jest super bohater z Cieszyna, który tutaj pilnuje porządku w liternictwie, sprawdza błędy ortograficzne i czy wszystkie literki są dobrze ułożone. A dzieci mu tutaj w tym wszystkim pomagają.
Skąd się wziął pan Literka w Cieszynie dzisiaj akurat?
Dzisiaj pan Literka tak naprawdę tutaj mieszka, w dzień się ukrywa, a w nocy wychodzi, chodzi po kioskach, księgarniach, po ulicach i sprawdza właśnie, czy wszystko jest poprawnie napisane. Więc on tutaj jest zawsze, ale dzisiaj postanowił w ramach Industriady wyjść z Muzeum Drukarstwa i się nam ujawnić. I zaangażować właśnie dzieci w akcję.
To jedna z imprez towarzyszących Industriadzie, czyli świętu szlaku zabytków techniki znajdujących się na terenie województwa śląskiego. Główne obchody święta w Cieszynie odbywały się przy muzyce orkiestry dętej Cieszynianka i popisach marżoretek z czeskiego Hawierzowa. Industriada odbywa się po raz drugi, ale w Cieszynie po raz pierwszy, bowiem tutejsze Muzeum Drukarstwa znalazło się oficjalnie na szlaku zabytków techniki. 11 czerwca z tej okazji odsłonięty został mural. Podczas Industriady można było bezpłatnie zwiedzać Cieszyńskie Muzeum Drukarstwa i zobaczyć z bliska wspaniałe, stare, ale wciąż funkcjonujące maszyny drukarskie. To dzięki nim Cieszyn znalazł się na szlaku zabytków techniki.
Maszyna do składania tekstów nazywa się linotypem. Maszyna ta powstała gdzieś w latach 1888-9. Twórcą tej maszyny był Otmar Mergenthaler, był Niemcem, z zawodu był zegarmistrzem. Po wyjeździe do Stanów Zjednoczonych w 1872 roku tam udało mu się skonstruować to urządzenie, które służy do składania tekstów i odlewania już w ciągu na jednym podkładzie. Nie poszczególną pojedynczą czcionką, ale w całości jako wiersz.
Do starych urządzeń drukarskich powrócimy, a teraz z Muzeum Drukarstwa na rynek przejdziemy w barwnym pochodzie drukarzy. Cóż to za stroje mają panowie?
A to takich starych, dawnych drukarzy, jak kiedyś stali przy kaście i drukowali i składali.
Otrzęsiny będą, czyli taki chrzest nowych adeptów do sztuki drukarskiej.
Obwieszczam. Tu przybyłym, a przytomnym gody otrzęsin adeptów sztuki przez Jana Gutenberga ubogaconej, a udatnie w książęcym Cieszynie zasadzonej.
A oto już sama ceremonia otrzęsin drukarskich.
Zatem dostanie każdym po głowie, aby rozumiał pogan ich mości.
Bardzo dobrze, czuję się teraz taki odtłoczony.
A dlaczego tak wam wybrudzili twarz?
No, że farbą na znak chyba połączenia ze sztuką drukarską.
Oleju kwartę każdemu w czub wlejcie. Jeśli komu mało, to mu i dolejcie.
Normalna woda z kranu.
I od wieków tak to wyglądało?
No nie, to kiedyś to było oliwa i to było... Sam nie brałem udziału w czymś takim, ale na pewno to było bardziej urozmaicone. Więcej farbą byli taką drukarską smarowani, olejem drukarskim byli namaszczani, także inaczej to wyglądało.
Głupi, choćby silnym, niech łeb wetknie w żberek. Jeśli już zmądrzałeś, do nas wstąpisz w szereg.
Już od bardzo, bardzo dawna nie można było w Cieszynie oglądać takiej ceremonii.
Już około 30-40 lat były pierwsze chrzciny w Cieszynie, zrobione w reżyserii pana Jana Raszki. Były pełnym scenicznym spektaklem.
Z inscenizacją tego obrzędu cieszyńscy drukarze pojechali nawet na festiwal do Rzeszowa.
Większość z tych kolegów, którzy brali wtedy udział, są do dnia dzisiejszego, są ale już emerytami tak samo jak ja, ale zawsze duszą i sercem przy braci Czarnej Sztuki Gutenberga.
Do braci czarnej sztuki Gutenberga tego dnia przyjęty został m.in. przewodniczący Cieszyńskiej Rady Miasta. Ale wróćmy do muzeum, gdzie przyglądniemy się niektórym eksponatom i poznamy niektóre tajniki sztuki drukarskiej.
Sobie odległość, prawda? Poskładał szybciuteńko jak umiał, z pełnym wierszownikiem, przechodził na swoje miejsce pracy, przechodził tu. Tu już jest strona gotowa, ale co było bardzo ważne, jeżeli na przykład miał bardzo drobny krój pisma, to znaczy powiedzmy sobie petit 8 punktów czy 9 punktów Garamond, wtedy trzeba było mieć silne palce i technikę, bo na przykład 5-6 wierszy, jeżeli się brało, trzeba było uważać, żeby odpowiednio je położyć na szufli.
Maszyna do druku produkcji czeskiej, Grafopres. I drukuje, można na niej drukować w jednym kolorze, małe formaty A4, takie B4.
Używano w linotypach bardzo dużo rodzajów pism i drukarnia od tego, ile miała pism, często zależało od zadań. Tutaj na przykład w cieszyńskich drukarniach tych starych Prochaski drukowano nawet po arabsku, żydowskie pismo, różnego rodzaju pisma wykorzystywano, po rusku, po rosyjsku, czyli azbuką. Wszystkie takie druki tutaj były, to była jedna z większych drukarni w Europie Środkowej. Tu drukowano właśnie tak zwaną galanterię dla Wiednia, to znaczy wszystkie książki buchalteryjne, różne inne rzeczy, zaproszenia. Wszystkie te rzeczy tutaj powstawały w Cieszynie, kiedyś w tej drukarni starej Prochaski. I te rzeczy końcowe trafiały właśnie do Wiednia i w ogóle były rozsyłane po całej monarchii austro-węgierskiej.
A to niemiecka XIX-wieczna prasa kolanowa firmy Kraus.
Służyła też do tłoczenia, bo można było na niej tłoczyć, myśmy kiedyś przeliczali, nie pamiętam dzisiaj ile razy jest, czyli uciąg na tej rączce i przełożenie mojej siły na poszczególne kolanka. I to było gdzieś koło 2 ton, co nam wychodziło. Czyli tu regulowało się podniesienie do góry stołu, żeby nie zmiażdżyć kliszy, żeby ją nie uszkodzić, ale można było uregulować do 0,1 milimetra.
Tu się odbija. Można ustawić odpowiednią wysokość tej maszyny i odbijać na tym ręcznie. To jest ta starsza metoda, bo dzisiaj już są maszyny do odbijania często.
Taka Gutenbergowa prawie.
Tak, no to jeszcze Gutenbergowa jest, to była prasa śrubowa. To była coś innego. Ta jest Gutenbergowa prasa rozwinęła się z prasy na wino, do wina. Czyli tam była śruba, czyli jak się okręcało, to tam przez gwint szedł docisk. Jak pan wie, można właśnie przy pomocy gwintu odpowiedniej siłę docisku rozwinąć.
11 czerwca 2011 roku w Cieszynie odbyła się Industriada, a tamtejsze Muzeum Drukarstwa znalazło się na szlaku zabytków techniki.
Jeżeli źle się wyjustowało, czy nieodpowiednio się trzymało, były wypadki, że cała praca poszła na marne, bo tylko puk i rozleciało się wszystko.